Halo.
Już mogę z tej strony Kracz 1122. Dzisiaj sobie gramy z kim?
White Tiger, podłoga 2.
Tak. Nie, tamten drugi to, tamten pierwszy, co wysłałem, to na komentarzach, to jest ta takiej piosenki. Pomyliłem się z linkami, sorry. No. Ale ten drugi to jest to jego kanału.
Wiesz, że możesz po prostu usunąć ten link.
Ja nie mogę. Znaczy chodzi się, że chodzi mi ten, co na samej górze będzie. Ten na samej górze, ten u was pierwszy pewnie będzie link, to będzie do jego kanału. A jak wejrzycie na ten drugi, to będzie taka piosenka, to nie to. To nie jego kanał.
To nie jego kanał. No wyjdź stąd.
Wiesz, że my nie mamy żelaza.
No nie mamy.
Tak, chcemy zrobić zapalniczkę.
A nie ma fireballa, tam nie było. Tak?
Nie było niestety.
Właśnie ogólnie chcemy teraz wejść do Netheru, ale nie chce mi flint wypaść, to po pierwsze.
Po drugie, gramy na trudnym poziomie.
Po trzecie nie mamy żelaza.
Po czwarte idę wykopać.
O dobra, mamy już flint.
A ja idę żelazo szukać.
To ty idź po żelazo, ja wykupuję ten obsydian, który tutaj jest.
Dobra. Bo może ja mam zrobić cięcie, jak znajdę te żelazo. Sobie zrobię. Pierwsze. Dobra, drugie. Trzecie. Chyba czwarte teraz, albo trzecie.
Przechwytywanie gry. Ok, tak, to.
Piąte.
Dobra.
Szóste.
Obsydian?
Powinienem mieli tego zdobyć. Teraz jak stąd wyjść? O, to jest pytanie. Dobra, wyjdziemy się jak stąd wyjdę.
Ogólnie to śmieszna sytuacja, bo gracz Z przez szkieleta.
Ogólnie... Tak. <laughs> Miałem pół serduszka będzie na odcinku.
Mam twoje itemy.
Weź.
Znaczy, mam je tutaj, widzę je, ale ich nie biorę.
Ja je wezmę sobie. Uuu. Teraz jak chcemy stąd wyjść?
A to jest pytanie.
Dobra, to wyjdziemy się jak jakoś wyjdziemy, nie wiem jak.
No, dokładnie.
Dobra, już prawie wyszłem. Wyszłem. Udało się.
Dobra, ogólnie to teraz sobie wychodzimy z tego cave'a.
Ja sobie już, dobra, ja już wyszłem. No i dobra.
Teraz trzeba przepalić. Trzeba było jedno żelazo, ale ja zdobyłem więcej. Na zapas.
No dokładnie. No, będziesz bogaty. Musisz mi uwierzyć.
Nieprawda, bo my będziemy bogaci, bo to jest nasze żelazo.
Znaczy, ja mam teraz trochę takie delikatne lagi, chociaż FPS-ów mam dużo. Nie zabierzesz mi tego.
Dobra. Bierz pierwsze lepsze.
O! O! O!
Chodź.
Chwila, buty se złote zrobię.
Ej, Big Brain. <laughs> Ja nie mam złotych butów. Ja mam blok złota, to mi stać. A, dobra, troszkę tutaj się tyle przepaliło.
Znaczy tam już jest piglin.
Dobra.
Masz złoto jakie?
Dobra, mam złote buty. I mam 8 złota. Sorry za tamte, to jest, że robię takie cięcia i tak co chwilę sprawdzam.
Dobrze, nie atakują.
Po prostu muszę się upewnić, czy mi się nagrywa, bo nie chcę zrobić tak, że my tyle nagramy, patrzę, a tu się w ogóle nic nie nagrało tak naprawdę.
Tak jak u mnie było 48 miliardów razy.
Tak. Masz jakieś jedzonko?
Mam jedzonko, mam.
Dobra.
Chodź do Netheru, chodź do Netheru. Dobra, ja bym sobie poszukał debrisu, nie? Tylko jaka to jest wysokość? No elo, elo.
Dobra. Gdzie ty?
No tutaj na wejściu. Ja bym teraz sobie pokopał, nie?
Jakbym wbiegł, to bym od razu spadł.
Dlatego tam to zrobiłem, bo wiedziałem, że spadniesz.
O, Big Win.
Dobra, ja robię cięcie i
Dawaj! Dobra, nic ciekawego zostałem, tylko po tej prędkości. Ten teraz też nic nie zostałem. Tylko obsydian. Daj mi enderperełki. No znowu nic ciekawego masz. Daj mi coś ciekawego.
gramy.
A, daj mi enderperełki. Nic. No znowu nic ciekawego. A ratunku.
O, złoto przy okazji, dobra.
Pomóż! Ta sytuacja nie wygląda za ciekawie.
Dobra, tak ogólnie
Dobra.
to mamy.
Co? No znowu nic ciekawego, tylko nic, ja już nie mam nic do tego, do sprzedaży.
Debris znalazłem na oczach widzów. Debris mam, dzieci.
Dobra, ja zaraz przyjdę. Zrobię cięcie po prostu, kiedy mnie nie będzie. Dobra, już jestem.
Dobra, ja mam cięcie jakby co. Ja mam cięcie jakby co.
A już nie.
Dobra.
Ej, ale tyle cięć robimy, żeby to nie było podejrzane, że my sobie bierzemy kreatywa coś. Kiedy robimy te cięcia.
Nie, bo ja mówię zawsze, nie? Jak po coś robię, to ja zawsze mówię, dlaczego robię. Nagrywa, nagrywa. Ja tak sobie od dłuższej chwili ogólnie tutaj kopię i...
No.
Nie wierzę! Kolejny debris. Nawet w sumie nie macie dowodu, żeby to było tak. O tak. O. I nawet jakby to nie, że i tutaj tak skopałem. Tak. I tutaj były tak schody. I tutaj jest debris. I teraz jak ktoś powie, że X-ray, to nie macie dowodu, bo mogę dobrze zrobić tak.
Ej, mam tego! Mam fortecę.
Fortecę masz?
Tak.
A blisko czy daleko jest?
Bardzo blisko.
Lawa. Debris kolejny, ale tam jest lawa.
Oj. Tylko wiesz, że ja zginę od pierwszego lepszego.
To nie idź tam na razie może.
Fajna forteca. Ale to musimy. Szkielecie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Szkielecie.
Paliłem się.
Spaliłeś się?
Nie, chyba przeżyję. Nie. Dobra, udało się.
Ja nie mam kłodku. Skopiłem portal.
Kurde, nie, ja sobie zresetuję HP, bo jakbym teraz wpadł, to...
Może znasz kordy naszej tego. Jak sobie zresetujesz HP?
A to są dwa debrisy.
Skąd?
Skąd on się pojawił?
Dobra, będę miał 5 debrisu.
Dobra, zrobię cię jeszcze znajdę tej temat, nie wiem co. Oni mnie gonią.
Dobra.
Więcej was nie mogło być. A, cześć.
Siema, gdzie oni są?
Nie wiem, co tam szukam. Kolejny.
E! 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 Gdzie ty masz tą fortecę?
To chodź, ale po...
Gdzie ty jesteś? Ja nie mogę.
Idę do portalu. Chodź za mną. Albo możesz mi znaleźć tam moje.
No, pomogę.
Albo dasz mi. Jakieś.
Co?
Dasz mi jakieś kamienne.
Nie mam kamiennych.
Chodź.
Idziemy szukać tych itemów. Jest.
Tutaj gdzieś jest ta forteca.
Czekaj, zapiszę sobie kordy.
Jest.
Gdzie?
No tu.
Jak ty tam wlazłeś, skoro tutaj miejsc tego nie ma wejścia?
Nie, po innym wejście, bo też tutaj było inne gdzieś.
A ty w tej fortecy zginąłeś, czy gdzie ty zginąłeś?
No fortecy tej.
Czyli na terenie fortecy powinno być, czy poza terenem fortecy?
Poza, bo ja wyszłam z fortecy.
No to pierw mówisz, że na terenie fortecy, potem, że nie.
Najgorzej.
Mówiłem ci, żebyś nie szedł. Ale ty swoje.
Siema, Pingwin. Dobra, ale i tak nie mam już za tych drogi. Ale...
Dobra. Jesteśmy teraz w Netherze i... Kurde no. Czyli kolejne itemy straciłeś? Jak rekord śmierci w tym miesiącu?
No tak.
Okej.
Trochę żelaza. A chwila, to jest moje żelazo.
No to jest twoje żelazo, Jezu. Nie idź po te itemy, nie marnuj ich.
<laughs> I ze żelazem po tej tam.
A idź, zresztą to twoje, nie moje. Rób z tym, co chcesz.
Dobra. Zrobię jeszcze sobie mieczyk.
Nieszczęśliwe zakończenie.
No happy.
Happy, happy, happy.
Tyn, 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 tyn. Happy, happy, happy.
Dobra.
Tyn, tyn.
Ogólnie jeszcze jednej osoby nam brakuje. Sprawdzę, czy jest dostępna. Nie, nie jest dostępna, dobra. Ogólnie tutaj powinniście mieć gdzieś moje DC, ale...
No i ogólnie u mnie to by było na tyle dzisiaj. Reszta odcinka będzie u Wicheta i Koptowoka 2.
No powinno być, jak się znowu coś nie...
Nara.
O nie, dobra.